Dobry wieczór, chłopcy, dziewczęta. Filmik dzisiaj, bo jak słowo się rzekło, co tydzień puszczamy film. Staram się tego trzymać. Jest to niemiecka kopia słynnego amerykańskiego kultowego noża Ka-bar, który został wyprodukowany w 1942 roku. Oczywiście w II światowej. Produkowany jest do tej pory z różnymi przeróbkami. Niemcy pokusili się, nie wiem czy to kiedy został wyprodukowany ten nożyk. Tu go mamy. <clears throat> Czy za czasów DDR-u, czy to Miltek zrobił. W każdym razie na polską stronę firma Scharg. Szarg. Tłukłem się po internecie, bo dostałem od kumpla ten nożyk. <clears throat> Nie mogłem znaleźć tego noża w internecie, żeby po prostu dotrzeć do opisu. Jaka stal i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Solingen, Herbertz. Za Chiny nie mogłem. Wreszcie wpadłem na pomysł. Pomysły najprostsze są <laughs> zazwyczaj działają. Wygooglałem nóż Herbertz Solingen, kopia Ka-bar. Pyk, wyskoczył. Niewiele jest na jego temat. Otóż tylko tyle. Kopia klasycznego noża pola walki Ka-bar firmy Solingen. Koszt 95 zł. <coughs> Niech to cholera wie. <clears throat> Więc wydać na coś takiego, jest to konkretny kawał noża, 95 zł, a wydać <coughs> cholerny świat 455 zł to jest, kurczę, olbrzymia różnica. <clears throat> Ok, otrzymałem nóż, który jest kopią. Niestety kopia nie do końca udana, bo nie ma tutaj takiej wkładki zabezpieczającej przed przebiciem ostrza na zewnątrz. No są... Tutaj kumpel włożył po prostu watę.
Czuć, widać, jest wata. I po prostu ten koniec noża, najbardziej niebezpieczny, jest zabezpieczony. <clears throat> Ujawniamy nożyk. Jeszcze a propos pochwy. Pochwa jest rychtyk, jak to mówią Niemcy, skopiowana z oryginału. Też taka szeroka rzecz. Natomiast, przepraszam, natomiast klip przeniosłem z góry na dół, bo po prostu no trudno, żeby nożyk nagle wypsnął się aż do jelca. Wtedy, prawda, jest niebezpieczeństwo skaleczenia się. Tutaj jest bardziej schowany. Oczywiście ta skóra jest sztywna i <clears throat> trudno wyjmować i wkładać. W opisie podane jest 18 cm ostrza. Proszę bardzo. Tutaj jest ile? 16. Dlaczego? Już wam mówię. W ogóle dlaczego nagrywam ten film? Oglądając ten nożyk, tu jest, widzicie, taka w wielce jest taki otwór. Dobrze go widać? No, jako tako. Oczywiście wymiary i tak dalej, to wszystko jest zachowane z wyjątkiem grubości. Tu jest 3,2 mm. W oryginale ka-bar ma 4,2 mm grubość ostrza. Również jest rękojeść zrobiona z krążków skóry twardych, z wycięciami tutaj takimi jak w oryginale. Głowica jest tutaj <clears throat> zakuta. W oryginalne jest po prostu, nie ma takiego trzpienia jak tu. Nie pamiętam, czy to było nakręcane, kurczę, z gwintem. Prawdopodobnie było z gwintem, ale nie jestem pewien. No, ale co z tego, że jest kopia, prawda, że to jest skóra i tak dalej, sprasowana. Natomiast rękojeść była okrągła. Jak można władać nożem, jak rękojeść jest okrągła? No to jest paranoja. Na pewno oglądacie, zresztą kilkakrotnie już o tym wspominałem, ten serial amerykański Wykute w ogniu, prawda? I tam kolesie odpadają z tego programu, są wywalani z powodu rękojeści, która jest okrągła, która po prostu się kręci w dłoni. Nie można czuć, bo jeżeli coś robisz, pracujesz, no to musisz wiedzieć, gdzie jest ostrze.
Ręka musi wiedzieć, gdzie jest ostrze, gdzie uderzyć, pod jakim kątem. Przecież to... Czyli, krótko mówiąc, sfazowałem, zeszlifowałem, idąc od jelca, zeszlifowałem i teraz jest bardziej płaska rękojeść. Pierwsza moja poprawka. <clears throat> Druga moja poprawka, to co mówiłem. Jest ten otwór i on sugeruje, że trzpień tego noża jest po prostu bardzo wąski. Taki jak tutaj na... Może nawet jeszcze węższy był. Starałem się zachować w skali 1 do 1 narysować. Co ja zrobiłem? Zdemontowałem, rozmontowałem, to wszystko ściągnąłem, patrzę, no faktycznie jest taki trzpień. Wiadomo, że w tym miejscu nóż po prostu pęknie. Widziałem 3 filmy, w jaki sposób znęcano się nad kultowym nożem Ka-Bara amerykańskim. I właśnie noże pękały właśnie w tym miejscu. To jest proste. Nie ma, nawet jeżeli masz full tang, to full tang musi mieć delikatną rzecz na założenie jelca, prawda? I w tym miejscu mi nóż pękł. Znaczy, mi nóż pękł, ale nóż mojego ojca myśliwego. <clears throat> Co zrobiłem? Nie odkładajmy tego jeszcze. Po prostu. Dlaczego, gdzie podziały się 2 cm ostrza? Tutaj, proszę Państwa. Zobaczcie, to nawet było jeszcze dłuższe. Skróciłem kosztem ricasso, skróciłem ricasso, przetwarzając go w poszerzony trzpień. Czyli już nie jest tak jak tutaj, tylko to przejście jest łagodniejsze. Być może w ten sposób nóż jest mocniejszy. Dobra stal, no w końcu Solingen. Można trzymać tak i siekać, chociaż jest to dość problematyczne, bo ta głowica jest trochę trzymała. Jest osełeczka, którą można użyć, jak się jest miesiąc No jest taka sobie. Ale można po prostu naostrzyć nożyk. To taka do zgrubnej roboty. Zresztą w lesie nie musisz mieć super, hiper, żeby się golić. Tylko po prostu, kurczę, no żre nieźle ta osełka. Ta stal no, nie jest... Jeżeli ka-bar amerykański ma 56 do 58 HRC, no to ten może mieć tyle samo. No widać, że wygina się właśnie w tym miejscu. Nie ma bata. <clears throat> To tyle, co chciałem powiedzieć na temat tego nożyka. Kopii niemieckiej amerykańskiego Ka-Bara. To by było na tyle. Hej.